Pasieka Api-Garden. Miałem nie nagrywać w tym roku filmików, ale postanowiłem, że dam wam do wglądu, bo z tej metody akurat będę rezygnował na rzecz innych metod. Zobaczymy, jak się będzie to sprawdzać. Może jednak wrócę. Zobaczymy. No, może wrócę do tej metody, może nie. Ale chciałem wam pokazać osyp po roztworze kwasu szczawiowego 3,2%, a pszczoły były leczone w sezonie. I sami sobie ocenicie, czy jest warto stosować ten roztwór, czy też nie. Oto wkładki. To jest odkład. On jest bodajże na 7 ramkach, jak dobrze pamiętam. Nie wiem, czy to dobrze będzie widać. Jest pełno warrozy. To jest osyp w ciągu jednej doby. Osyp w ciągu jednej doby. Tu mamy następną rodzinę. Tu też jest no, malutko. No. To były odkłady wszystko leczone w sezonie. To nie było tak, że one były zostawione same sobie, tylko też były przeleczone w sezonie. Tu mamy odkład Hinderhofer AGT podobno. Podobno. Tak jak niektórzy pszczelarze pisali na forach, że ten program AGT to mogą sobie chyba w buty sadzić. I to jest tylko potwierdzeniem tego, co tu jest. Tutaj mamy odkład po mojej matce. To już fajny, silny odkład. No zobaczcie, ile tu jeszcze warrozy łaziło. A były leczone w sezonie. Zaraz po utworzeniu, a później na jesień były paski dane i teraz wczoraj polałem roztworem. Masakra. Patrzcie tutaj. Tu jest rodzinka. Tu osyp taki niewielki. Tutaj odkład, który też był silny. Jest silny w sumie do tej pory. Patrzcie, co się dzieje. Jedno polanie. 3,2. A tutaj jest rodzinka, ale chyba ona nie przetrwa, nie chcę jej łączyć, bo jest tak tam mało pszczół. Jeszcze muszę zajrzeć do nich, zobaczyć, czy to jest w ogóle warto zimować. Znaczy są zakarmione, były przeleczone, ale w znikomej ilości, ale też tam pszczół nie ma za dużo, więc już chyba dokonała żywota. Muszę do nich zajrzeć. No ale tu zobaczcie.
Także jeśli ktoś ma wątpliwości co do stosowania kwasów, no to dowody mówią same za siebie. Oczywiście jakieś tam pszczoły spadły, ale to nie są jakieś tam ilości niebotyczne, tam jedna, dwie sztuki na ul, to jest to wszystko. Tylko najważniejsza zasada kwasu, żeby stosować w okresie bezczerwiowym. Dobra, tyle co chciałem Wam pokazać. Chyba już do przyszłego roku. No. Już może bardziej rozkręcimy <laughs> ten kanał. Powodzenia.